Cześć, ja jestem Przemek, a to jest angielskie Espresso. Jeśli oglądałeś kiedyś kanał Footbox, to raczej powinieneś mnie kojarzyć. Kiedyś opowiadałem o nienawiści pomiędzy Chelsea a Tottenhamem i temat bardzo was zainteresował, a nie sądziłem, że wątek Manchester United i Liverpoolu będzie aż tak popularny, więc stwierdziłem, że w końcu coś nagram. W końcu, no bo po czternastu miesiącach próśb. Ale to chyba nie jest aż tak długo, prawda? Cała historia ma dość ciekawą genezę, tak więc zapraszam do oglądania. Cała historia zaczęła się jeszcze przed powstaniem obydwu klubów. W dziewiętnastym wieku Manchester dysponował wieloma manufakturami, które napędzały miejscowy przemysł, dając jednocześnie zatrudnienie wielu mieszkańcom. Wszystko brzmi pięknie, jednak miasto ograniczał fakt, że importowane surowce musiały przejść przez port znajdujący się w Liverpoolu. Początkowo nie sprawiało to problemów, lecz po jakimś czasie władze miasta nałożyły podatek na wszystkie transportowane przez port towary. Manchester musiał się uniezależnić, co skutkowało wybudowaniem kanału dającego dostęp do morza oraz własnego portu. Było to kosztowne, jednak było to opłacalne posunięcie. Gdzie tu nienawiść? Póki co przytoczyłem nienawiść gospodarczą, która nie jest niczym szczególnym. Pamiętajmy, że relacje między mieszkańcami nie były wcale dobre. W Liverpoolu mieszkali ludzie zajmujący się w dużej mierze podatkami oraz finansami. Gardzili oni pracującymi fizycznie mieszkańcami Manchesteru. Były to dwa różne światy. Pod koniec dziewiętnastego wieku w Anglii zaczął rozwijać się futbol. Konflikt między obydwoma miastami przerodził się w rywalizację sportową. O ile przez pierwsze pięćdziesiąt lat nie było aż tak źle ze względu na brak jakiej takiej bezpośredniej walki o trofea, tak w połowie dwudziestego wieku obydwa zespoły urosły w siłę. Oczywiście jedna jak i druga drużyna zdobywała wcześniej trofea, jednak bezpośrednia walka nie była aż tak zacięta. Trofea są kolejnym pretekstem do podkręcenia temperatury. Oba zespoły mają ich bowiem podobną ilość. Hegemonii w Anglii pierwszy doczekał się Liverpool, który za sprawą Billa Shankly'ego wrócił do angielskiej ekstraklasy. Shankly zbudował swój zespół od zera i stworzył prawdziwą potęgę, która po zdobyciu dwóch kolejnych mistrzostw w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery i sześćdziesiąt sześć wkroczyła w lata siedemdziesiąte jako jeden z najpotężniejszych albo i najpotężniejszy zespół w Anglii. Przez dwa kolejne dziesięciolecia drużyna z Anfield wygrała ligę aż jedenaście razy, kończąc na sezonie tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, gdzie poczuła smak zwycięstwa po raz ostatni. Dominację Liverpoolu przerwało Manchester United z Sir Alexa Fergusona. Ferguson także przejął swój klub w dramatycznych dla drużyny okolicznościach. Po trudnych początkach Szkot zaprowadził klub z Old Trafford do pierwszego od dwudziestu sześciu lat mistrzostwa, a w następne dwadzieścia lat do klubowej gabloty sprowadził kolejne dwanaście. Sir Alex Ferguson nie krył, że jego celem było zrzucenie z tronu The Reds.
Udało mu się wykonać plan w stu procentach, gdyż jego największy rywal nie wygrał ligi od dwudziestu ośmiu lat. Pamiętajmy, że największy kwas, jaki powstaje, wytwarzają kibice obydwu drużyn. Produkcja papieru toaletowego z logiem znienawidzonego klubu bądź wymyślanie coraz to różniejszych przyśpiewek tylko to napędza. Większość kibiców posuwa się o wiele dalej. Jak myślę, wszyscy wiecie, że obydwa kluby spotkała w przeszłości straszna katastrofa. Monachium tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem oraz Hillsborough w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Powód do wzajemnego wsparcia i współczucia. <laughs> Jasne. Kibole znaleźli kolejną możliwość upokorzenia swojego wroga. Powstały przyśpiewki obwiniające kibiców The Reds o katastrofę na trybunie Sheffield Wednesday, czy też przypominające katastrofę lotniczą. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego kibice United są źli, kiedy mówi się na ich klub Manu? Właśnie dlatego. Atmosferę podgrzewają też sami piłkarze. George Best ośmieszający Liverpool w swojej książce, Suarez nie chcący podać ręki Evrze, wypowiedzi między innymi Gerrarda oraz Rooneya, czy inne szpileczki wbijane sobie nawzajem raz na jakiś czas. Obydwa kluby mają piękną historię, czas na napisanie kolejnej, jeszcze piękniejszej. Jeśli nie stanie się nic złego, obydwa kluby będą nas cieszyć swoją grą przez długi czas. Wojenki między kibicami obu drużyn dodają każdym derbom charakteru. Spotkania między tymi drużynami mają w sobie coś niesamowitego. Coś, co potrafi przyćmić nawet legendarne El Clasico. I to by było na tyle. Jeśli film się spodobał, to wiesz co robić. A jeśli film się nie spodobał, no to najlepiej żebyś nie robił nic, ale jeśli już musisz, to, to nie miej skrupułów w komentarzach. Żegnam się z wami, to było angielskie espresso i do zobaczenia.